Masz duże zamówienie i potrzebujesz pracowników na już? Chcesz zatrudnić pracowników szybko i sprawnie? Cześć, nazywam się Aneta Bugańska i jestem prezeską agencji pracy Ecojob, która zajmuje się kompleksową rekrutacją i zatrudnieniem pracowników tymczasowych. Dla firm produkcyjnych, które otrzymują zamówienia w krótkim czasie, bardzo ważne jest to, aby zatrudnić pracowników jak najszybciej. Na przykład, jeżeli w miesiąc musisz zatrudnić 100 osób na produkcję, możemy rekrutację podzielić na odpowiednie etapy i zająć się całym procesem. Wspólnie z Tobą ustalamy cały proces onboardingu od pierwszego dnia pracy pracownika aż do wdrożenia na stanowisko pracy. A jeśli wiesz, że za kilka miesięcy dostaniesz bardzo duże zlecenie i potrzebujesz pracowników, warto taki proces rekrutacyjny zaplanować z dużym wyprzedzeniem. Tym bardziej, jeśli chciałbyś zatrudnić obcokrajowców, ten proces, pamiętaj, że wymaga zdecydowanie dłuższego czasu i kwestii formalnych. Im wcześniej zaplanujesz rekrutację, tym większa szansa na jej sukces. A Ty nie będziesz ponosił straty wynikającej z niezrealizowania zamówienia Twojego klienta. Chcesz, abyśmy pomogli Ci w realizacji procesu? Zapraszam do kontaktu.